Idemia zajmuje się rozwiązaniami security, digital identity i digitalizacją kart płatniczych. Digitalizacją, czyli chcemy przenieść kartę z plastiku na telefony komórkowe. Czyli wdrażamy technologię do świata finansów, do świata telekomunikacji i do obszarów związanych z cyfrową tożsamością. Zatrudniamy specjalistów z rynku, więc również takich osób potrzebujemy. Natomiast szukamy zarówno Java deweloperów, jak i deweloperów aplikacji mobilnych oraz DevOps. W tym momencie to jest ponad dwieście osób na naszym łódzkim rynku. Natomiast pomimo tego, że jest dwieście osób, to staramy się zachować taką kulturę i atmosferę startupu. Czyli stawiamy na życzliwość, na wzajemną i bezpośrednią komunikację oraz na udział w różnego rodzaju inicjatywach. Mamy różnego rodzaju programy, które umożliwiają dodatkowe szkolenia. Mamy bibliotekę wewnętrzną, z której możemy korzystać i jakieś tam materiały zdobywać. Poza tym ważne jest to, że mamy naprawdę bardzo mocnych specjalistów, więc możemy się po prostu od nich uczyć. W CoSpocie warto się z nami spotkać, aby poznać nas, aby poznać naszych specjalistów, z którymi można porozmawiać, dowiedzieć się więcej o firmie, co reprezentujemy i dlaczego chcielibyście z nami współpracować. W Idemii posiadamy inicjatywę Tekspertów. Jest to grupa zaawansowanych, doświadczonych deweloperów i architektów, którzy potrzebują raz na jakiś czas usiąść nad jakimś trudnym tematem i go rozwiązać. I CoSpot jest miejscem, w którym możemy w spokoju od takiego zgiełku projektowego usiąść i po prostu popracować. Atmosfera CoSpotu jest y, jedyna w swoim rodzaju, y, bo faktycznie wszyscy są życzliwi, można ze wszystkim porozmawiać na przykład w kuchni, spotkać się, y, pogadać o, o czymkolwiek. Kawa, ciastka, wszystko jest na swoim miejscu.